W marcu wejdzie w życie ustawa, która zrewolucjonizuje działalność USC. Zmienią się m.in. zasady nadawania imion.
Nie zmieniła się zasada, iż dziecku można nadać nie więcej niż dwa imiona. Czyli jedno lub dwa. Nie ma obowiązku dwóch, no jedno musi być. Następnie ustawodawca zmienił, w dotychczasowych przepisach było wyraźnie napisane, iż imię dziecka musi wskazywać na płeć. Teraz zostało to sformułowane w ten sposób, iż nie mówi wyraźnie o tym, że musi wskazywać na płeć, ale zaznacza, że imię, które zostało wybrane, musi być w powszechnym znaczeniu przypisane do danej płci. I ja tak prawdę mówiąc szukałam takiego imienia, które nie wskazuje na płeć, ale jest w powszechnym imieniu i tak z tych polskich, polsko brzmiących imion to ciężko jest takie imię znaleźć. Są te Nicole na przykład, które nie wskazuje na płeć zgodnie z opinią Rady Języka Polskiego, ale w powszechnym znaczeniu jest to imię żeńskie. Więc myślę, że to na przykład, ale to raczej dotyczy tych imion obco brzmiących. W dalszym ciągu pozostaje takie zastrzeżenie, że imię nie może być ośmieszające i nie może być w formie zdrobniałej. I tutaj też taka uwaga, jest wiele imion, które w użytkowaniu, w takim ewoluowaniu, w rozwijaniu się języka przekształciły się ze zdrobnień w imiona. Na przykład kiedyś imię Kuba nie funkcjonowało jako imię, tylko jako zdrobnienie od Jakuba. Jest opinia Rady Języka Polskiego, która twierdzi, że imię Kuba jest już samodzielnym imieniem. Także jest to imię. I podejrzewam, że no my nie śledzimy tego aż tak na bieżąco, to jest zawsze analizowane w momencie, kiedy jakiś rodzic składa taką propozycję. Sprawdzamy, co na to Rada Języka Polskiego, bo to jest taki organ opiniodawczy. No oczywiście też same z własnego doświadczenia życiowego wiemy, że Oleńka jest raczej zdrobnieniem, chociaż też funkcjonuje jako Oleńka, jako postać historyczna. I tu są bardzo duże dywagacje na ten temat. Czy jest to imię, czy nie jest to imię. Czyli tak jak mówiłam, jednak musi wskazywać na płeć lub przynajmniej jest przypisane do danej płci, nie może być ośmieszające i nie może być w formie zdrobniałej. Zupełną nowością jest fakt, iż niezależnie od obywatelstwa i narodowości rodziców można nadawać dzieciom, będzie można nadawać dzieciom imiona obce. Czyli do tej pory, jeżeli zgłaszał się do nas obywatel Ojciec na przykład albo matka, która była obywatelem, załóżmy Niemiec, tak, i chciała, żeby jej dziecko nazywało się na przykład Jurgen przez O umlaut. Więc my, zważywszy na to, że ojciec jest Niemcem, mogłyśmy na przykład ewentualnie zastanowić się nad tym, czy no, próbować dyskutować z tymi ludźmi, dzieci mogą za granicą mieszkać, jakby to wyglądało. W tej chwili już nie mamy ani prawa, ani obowiązku jakiejś wszczynania dyskusji, ponieważ każdy, kto będzie sobie życzył, może nadać imię obco brzmiące. Czyli no, dla mnie, wiecie Państwo, to też jest taka ustawa, która jest świeża, do niej nie ma żadnych komentarzy, do niej nie ma wyroków sądu, więc dla nas to my mówimy na razie, tak prawdę mówiąc, to jest moja interpretacja. To nie musi być interpretacja ogółu, ale ja to tak rozumiem, że skoro można nadać imię obco brzmiące, no oznacza to też, że ta pisownia może być obco, no bo nie wyobrażam sobie napisać imienia Chanel przez S, tak? To musi być jednak przez CH. Więc myślę, że za tym brzmieniem, bo tutaj mówi ustawa o, nie mówi konkretnie o tym, ale no, logicznym jest też to, że ta pisownia też będzie taka. Jednak my zawsze zachęcamy i no, nie chcę tutaj mówić o jakichś imionach, bo to by było niezręczne, ale no, trzeba jednak jako rodzic zastanowić się nad tym, że to imię to jest w cudzysłowie rzecz, którą to dziecko będzie całe życie ze sobą nieść. Więc jeśli ktoś ma na nazwisko, już podam za przykład swoje, Aszkiełowicz, to choćby nazywał się Jurgen, to wiadomo, że to jest Aszkiełowicz. I jakoś trzeba też to dopisać, dopasować, żeby to stanowiło całość. My jesteśmy, na pewno służymy też poradą, bo najczęściej ludzie, którzy rejestrują dzieci, to są młodzi ludzie i my możemy im coś doradzić, na coś wskazać, ale możliwości takie mają i jeśli imię ewidentnie nie może być wpisane, ponieważ nie odpowiada tym przepisom, wtedy kierownik Urzędu Stanu Cywilnego musi wydać decyzję odmowną. To też dobrze, żeby klienci wiedzieli, bo jeżeli to nie jest na takiej zasadzie, że mi się nie podoba. Tutaj to nie ma w związku z tym, co mi się podoba, co mi się nie podoba. Są przepisy, których ja muszę się trzymać i jeżeli klient jest utwierdzony w swoim przekonaniu, więc najlepiej składać w formie pisemnej wniosek, proszę mojemu dziecku o nadanie imienia takiego i takiego i wtedy kierownik musi wydać decyzję odmowną. A po co to jest temu klientowi? Po to, że od decyzji jest odwołanie i on się może odwołać do wojewody.
Czyli rodzice nadają raczej takie w ostatnich czasach imiona tradycyjne, czy też takie, jak to pani mówi, właśnie obco brzmiące, czy jakieś jeszcze?
Imiona to jest kwestia w dalszym ciągu takiej fal, tak? Są fale na jakieś imiona i najczęściej jest tych imion wtedy 5, 6, 7, potem jest cisza. Potem znowu przychodzą, są imiona zupełnie zapomniane, są imiona takie, których ja na przykład osobiście przez 10 lat jeszcze nie zarejestrowałam ani jednego chłopca, który nazywałby się Zygmunt. A uważam, że to jest piękne imię, już abstrahując od tego, że mój syn się tak nazywa. I nie widzę nic w tym, bo jest i Zygmuś, i Zygmunt, i Zygmuntek, i Zyga, także to jest i młodzieżowe, i takie, i takie, ale nie ma, w naszym powiecie nie ma ani jednego niepełnoletniego Zygmunta.